Zaproponowała kapelania zakładu karnego Due Palazzi w Padwie.
Raccogliendo l'invito di Papa Francesco, quattordici persone hanno meditato sulla passione di nostro Signore Gesù Cristo, rendendola attuale nelle loro esistenze.
Odpowiadając na zaproszenie Ojca Świętego Franciszka, czternaście osób przygotowało rozważania męki naszego Pana Jezusa Chrystusa, odnosząc ją do swojego życia.
Tra loro figurano cinque persone detenute, una famiglia vittima per un reato di omicidio, la figlia di un uomo condannato alla pena dell'ergastolo, un'educatrice del carcere, un magistrato di sorveglianza, la madre di una persona detenuta, una catechista, un frate volontario, un agente di polizia penitenziaria e un sacerdote, accusato e poi assolto definitivamente dalla giustizia dopo otto anni di processo ordinario.
Jest wśród nich pięcioro więźniów, rodzina będąca ofiarą z powodu morderstwa, córka mężczyzny skazanego na dożywotnie więzienie, wychowawczyni więzienna, strażnik, a także matka osoby osadzonej, katechetka, zakonnik wolontariusz, funkcjonariusz policji penitencjarnej i kapłan oskarżony, a następnie ostatecznie uniewinniony przez sąd po ośmiu latach postępowania, postępowania zwykłego.
Accompagnare Cristo sulla via della croce con la voce rauca della gente che abita il mondo delle carceri è l'occasione per assistere al prodigioso duello tra la vita e la morte, scoprendo come i fili del bene si intreccino inevitabilmente con i fili del male.
Towarzyszenie Chrystusowi na drodze krzyżowej ochrypłym głosem tych, którzy zamieszkują świat więzień, jest okazją do udziału w niezwykłym pojedynku między życiem a śmiercią, odkrywając przy tym, jak nici dobra krzyżują się nieuchronnie z nićmi zła.
Contemplare il Calvario da dietro le sbarre e credere che un'intera vita si possa giocare in pochi istanti, come è accaduto al buon ladrone.
Rozważanie Kalwarii zza krat jest wyrazem wiary, że całe życie może się rozegrać w ciągu kilku chwil, jak to się stało z dobrym łotrem.
Basterà riempire quegli attimi di verità.
Wystarczy wypełnić te chwile prawdy
Il pentimento per la colpa commessa, la convinzione che la morte non è per sempre, la certezza che Cristo è l'innocente ingiustamente deluso.
skruchą za popełnione winy, przekonaniem, że śmierć nie jest dana na zawsze, pewnością, że Chrystus jest niewinny i niesprawiedliwie śmiany.
Tutto è possibile a chi crede, perché anche nel buio delle carceri risuona l'annuncio pieno di speranza.
Wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy, gdyż również w mrokach więzień rozbrzmiewa pełna nadziei wieść.
Nulla è impossibile a Dio.
Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego.
Se qualcuno gli stringerà la mano, l'uomo che è stato capace del crimine più orrendo potrà essere il protagonista della risurrezione più inattesa.
Jeśli chwyci się go za rękę, to ktoś, kto był w stanie dopuścić się najbardziej odrażającej zbrodni, będzie mógł stać się uczestnikiem najbardziej nieoczekiwanego zmartwychwstania.
Certi che anche quando il male e la sofferenza vengono narrati, si può lasciare spazio alla redenzione, riconoscendo in mezzo al male il dinamismo del bene e dargli spazio.
Oczywiście, że także, kiedy opowiadamy o złych rzeczach i o cierpieniu, możemy nauczyć się pozostawiania przestrzeni dla odkupienia. Możemy rozpoznać pośród zła także dynamizm dobra, aby pozwolić mu zaistnieć.
È così che la Via Crucis diventa una Via Lucis.
I tak oto droga krzyżowa staje się drogą światła.
I testi raccolti dal cappellano Don Marco Pozza e dalla volontaria Tatiana Mario sono stati scritti in prima persona, ma si è scelto di non mettere il nome.
Teksty zebrane przez kapelana księdza Marco Pozzę i wolontariuszkę Tatianę Mario zapisano w pierwszej osobie, ale postanowiono nie ujawniać imion.
Chi ha partecipato a questa meditazione ha voluto prestare la sua voce a tutti coloro che nel mondo condividono la stessa condizione.
Ci, którzy wzięli udział w tych rozważaniach, chcieli użyczyć swego głosu tym wszystkim na świecie, którzy dzielą ich los.
Stasera il silenzio Prigioni, la voce di uno desidera diventare la voce di tutti.
Dziś wieczorem W ciszy więzień głos jednego pragnie stać się głosem wszystkich.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Padre Onnipotente,
Boże, Ojcze Wszechmocny, który w Jezusie Chrystusie, swoim Synu, przyjąłeś plagi i cierpienia ludzkości, Dziś z odwagą Cię błagam, jak skruszony łotr.
Come il ladrone pentito. Ricordati di me.
Pamiętaj o mnie.
Sto qui, solo davanti a te, nel buio di questo carcere, povero, nudo, affamato e disprezzato.
Stoję tu, sam przed Tobą, w mroku tego więzienia, biedny, nagi, głodny i sponiewierany.
E ti chiedo di versare sulle mie ferite l'olio del perdono e della consolazione e il vino d'una fraternità che rinsalda il cuore.
I proszę Cię, abyś wlał w moje rany oliwę przebaczenia i pociechy oraz wino braterstwa, które umacnia serce.
Curami con la tua grazia e insegnami a sperare nella disperazione.
Ulecz mnie swoją łaską i naucz mnie mieć nadzieję w chwili rozpaczy.
Mio Signore e mio Dio, io credo.
Panie i Boże mój, wierzę, zaradź memu niedowiarstwu.
Aiutami nella mia incredulità. Continua, Padre misericordioso, a confidare in me, a darmi una sempre nuova opportunità, ad abbracciarmi nel tuo infinito amore.
Ojcze miłosierny, nadal mi ufaj. Nadal dawaj mi coraz to nowe możliwości. Nadal obejmuj mnie swą nieskończoną miłością.
Con il tuo aiuto e il dono dello Spirito Santo, anch'io sarò capace di riconoscerti e di servirti nei miei fratelli.
Dzięki Twojej pomocy i darowi Ducha Świętego ja także będę w stanie poznać Cię i służyć Tobie w moich braciach.
Amen.
Amen.
Prima stazione.
Stacja pierwsza.
Gesù è condannato a morte.
Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dal Vangelo secondo Luca.
Z Ewangelii Świętego Łukasza.
Pilato parlò loro di nuovo perché voleva rimettere in libertà Gesù.
Piłat, chcąc uwolnić Jezusa, ponownie przemówił do nich, lecz oni wołali: ukrzyżuj, ukrzyżuj go.
Ma essi urlavano: Crocifiggilo, crocifiggilo. Ed egli per la terza volta disse loro: Ma che male ha fatto costui?
Zapytał ich po raz trzeci, cóż on złego uczynił?
Non ho trovato in lui nulla che meriti la morte.
Nie znalazłem w nim nic zasługującego na śmierć.
Dunque lo punirò e lo rimetterò in libertà.
Każę go więc wychłostać i uwolnię.
Essi però insistevano a gran voce, chiedendo che venisse crocifisso, e le loro grida crescevano.
Lecz oni nalegali z wielkim wrzaskiem, domagając się, aby go ukrzyżowano, i wzmagały się ich krzyki.
Pilato allora decise che la loro richiesta venisse eseguita.
Piłat więc zawyrokował, żeby ich żądanie zostało spełnione.
Rimise in libertà colui che era stato messo in prigione per rivolta e omicidio e che essi richiedevano, e consegnò Gesù al loro volere.
Tante volte nei tribunali e nei giornali rimbomba quel grido: crocifiggilo, crocifiggilo.
Rozważanie przygotowane przez więźnia skazanego na dożywocie. Wiele razy w sądach i w dziennikach rozbrzmiewa donośnie ten krzyk: ukrzyżuj go, ukrzyżuj go.
È un grido che ho sentito anche su di me.
Jest to krzyk, który słyszałem także wobec mnie.
Sono stato condannato assieme a mio padre alla pena dell'ergastolo.
Zostałem skazany wraz ze swym ojcem na karę dożywotniego więzienia.
La mia crocifissione è iniziata quando ero bambino.
Moje ukrzyżowanie rozpoczęło się wtedy, gdy byłem dzieckiem.
Se ci penso, mi rivedo rannicchiato sul pulmino che mi portava a scuola, emarginato per la mia balbuzia, senza nessuna relazione.
Gdy myślę o tym, widzę siebie skulonego na mikrobusie, który wiózł mnie do szkoły, odepchniętego z powodu mego jąkania się, bez żadnych więzi z innymi.
Ho iniziato a lavorare quando ero piccolo, senza poter studiare.
Zacząłem pracować jako małe dziecko, nie mogąc się uczyć.
L'ignoranza ha avuto la meglio sulla mia ingenuità.
Niewiedza wykorzystywała moją naiwność.
Il bullismo poi ha rubato sprazzi d'infanzia a quel bambino nato nella Calabria degli anni settanta.
A później chuligaństwo skradło przebłyski dzieciństwa temu dziecku urodzonego w Kalabrii w latach siedemdziesiątych.
Somiglio più a Barabba che a Cristo.
Przypominam bardziej Barabasza niż Chrystusa, a jednak najokrutniejszym wyrokiem jest moje sumienie.
Eppure la condanna più feroce rimane quella della mia coscienza. Di notte apro gli occhi e cerco disperatamente una luce che illumini la mia storia.
W nocy otwieram oczy i szukam rozpaczliwie światła, aby rozjaśniło moją historię.
Quando, rinchiuso in cella, rileggo le pagine della Passione di Cristo, scoppio nel pianto.
Gdy zamknięty w celi czytam na nowo opis męki Chrystusa, wybucham płaczem.
Dopo ventinove anni di galera non ho ancora perduto la capacità di piangere, di vergognarmi della mia storia passata, del male compiuto.
Po dwudziestu dziewięciu latach więzienia nie straciłem jeszcze zdolności płakania, poczucia wstydu za swoją przeszłość, za popełnione zło.
Mi sento Barabba, Pietro e Giuda in un'unica persona.
Czuję się Barabaszem, Piotrem i Judaszem w jednej osobie.
Il passato è qualcosa di cui provo ribrezzo, pur sapendo che è la mia storia.
Przeszłość jest czymś, co budzi we mnie wstręt, chociaż wiem, że jest to moja historia.
Ho vissuto anni sottoposto al regime restrittivo del quarantuno bis e mio padre è morto ristretto nella stessa condizione.
Przeżyłem lata reżimu restrykcyjnego, zaostrzonych przepisów więziennych, a mój ojciec zmarł przygnieciony tymi warunkami.
Tante volte di notte l'ho sentito piangere in cella.
Wielokrotnie i przez wiele nocy płakałem w celi.
Lo faceva di nascosto, ma io me ne accorgevo.
Robiłem to w ukryciu, ale świadomie.
Eravamo entrambi nel buio profondo.
Wkroczyliśmy obaj w głęboką ciemność,
In quella non vita, però, ho sempre cercato un qualcosa che fosse vita.
a jednak w tym nie-życiu zawsze szukałem czegoś, co było życiem.
È strano a dirsi, ma il carcere è stato la mia salvezza.
Dziwnie to brzmi, ale więzienie było moim wybawieniem.
Se per qualcuno sono ancora Barabba, non mi arrabbio.
Jeśli dla kogoś jestem jeszcze Barabaszem, nie złoszczę się.
Avverto nel cuore che quell'uomo innocente, condannato come me, è venuto a cercarmi in carcere per educarmi alla vita.
Czuję w sercu, że ten niewinny człowiek skazany tak jak ja przybył, aby być bliżej mnie w więzieniu, aby wychować mnie do życia.
Signore Gesù, nonostante le forti grida che ci distolgono, ti scorgiamo tra la folla di quanti urlano che devi essere crocifisso.
Panie Jezu, mimo głośnych okrzyków, które nas rozpraszają, dostrzegamy Cię w tłumie tych, którzy wrzeszczą, że powinieneś zostać ukrzyżowany.
E forse tra loro ci siamo anche noi, inconsapevoli del male di cui possiamo essere capaci.
I może wśród nich jesteśmy również my, nieświadomi zła, które możemy być w stanie wyrządzić.
Dalle nostre celle vogliamo pregare il Padre tuo per coloro che come te sono condannati a morte e per quanti ancora vogliono sostituirsi al tuo supremo giudizio.
Ze swoich cel chcemy modlić się do Twego Ojca za tych, którzy tak jak Ty są skazani na śmierć i za tych, którzy wciąż chcą być zastąpieni na Twoim sądzie ostatecznym.
Preghiamo.
Módlmy się.
O Dio, amante della vita, che nella riconciliazione doni sempre una nuova opportunità per gustare la tua infinita misericordia,
Boże, miłujący życie, który w sakramencie pojednania dajesz nam zawsze nową możliwość, aby zakosztować Twego nieskończonego miłosierdzia.
supplichiamo di infondere in noi il dono della sapienza per considerare ogni uomo e ogni donna come tempio del tuo Spirito e rispettarli nella loro inviolabile dignità.
Błagamy Cię o wlanie w nas daru mądrości, abyśmy uważali każdego mężczyznę i każdą kobietę za świątynię Twego Ducha i szanowali ich, ich, ich nienaruszalnej godności.
Per Cristo nostro Signore.
Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat
Ojcze nasz.
Fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra.
voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Seconda stazione.
Stacja druga.
Gesù è caricato della croce.
Jezus bierze krzyż na swe ramiona. Kłaniamy Ci się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dal Vangelo secondo Marco.
Z Ewangelii Świętego Marka.
I soldati lo condussero dentro il cortile, cioè nel pretorio, e convocarono tutta la truppa.
Żołnierze zaprowadzili go na wewnętrzny dziedziniec, czyli pretorium, i zwołali całą kohortę.
Lo vestirono di porpora, intrecciarono una corona di spine e gliela misero attorno al capo.
Ubrali go w purpurę i uplótłszy wieniec z ciernia włożyli mu na głowę.
Poi presero a salutarlo.
I zaczęli go pozdrawiać.
Salve, re dei Giudei!
Witaj, królu żydowski.
E gli percuotevano il capo con una canna, gli sputavano addosso e, piegando le ginocchia, si prostravano davanti a lui.
Przy tym bili go trzciną po głowie, pluli na niego i przyklękając, oddawali mu hołd.
Dopo essersi fatti beffe di lui, lo spogliarono della porpora e gli fecero indossare le sue vesti.
A gdy go wyszydzili, zdjęli z niego purpurę i włożyli na niego własne jego szaty.
Poi lo condussero fuori per crocifiggerlo.
Następnie wyprowadzili go, aby go ukrzyżować.
In quell'estate orribile, la nostra vita di genitori è morta assieme a quella delle nostre due figlie.
Rozważania przygotowane przez dwoje rodziców, którym zamordowano córkę. Tamtego strasznego lata nasze życie rodziców umarło wraz z życiem dwóch naszych córek.
Una è stata ammazzata con l'amica del cuore dalla violenza cieca di un uomo senza pietà.
Jedną z nich wraz z jej serdeczną przyjaciółką zabiła ślepa nienawiść bezlitosnego człowieka.
L'altra, sopravvissuta per miracolo, è stata privata per sempre del suo sorriso.
Druga, która cudem przeżyła, straciła na zawsze swój uśmiech.
La nostra è stata una vita di sacrifici, fondata sul lavoro e sulla famiglia.
Nasze życie było pełne ofiar, oparte na pracy i rodzinie.
Abbiamo insegnato ai nostri figli il rispetto per l'altro e il valore del servizio verso chi è più povero.
Nauczyliśmy swoje córki szacunku dla innych i wartości służenia biedniejszym.
Spesso ci chiediamo, perché proprio a noi questo male che ci ha travolto?
Często zadajemy sobie pytanie, dlaczego właśnie nas dosięgło to zło?
Non troviamo pace.
Nie znajdujemy spokoju.
Neppure la giustizia, in cui abbiamo sempre creduto, è stata in grado di lenire le ferite più profonde.
Nawet wymiar sprawiedliwości, w który zawsze wierzyliśmy, nie był w stanie uleczyć najgłębszych ran.
La nostra condanna alla sofferenza resterà fino alla fine.
Pozostaniemy skazani na cierpienie już do końca.
Il tempo non ha alleviato il peso della croce che ci hanno messo sulle spalle.
Czas nie zmniejszył ciężaru krzyża, który wzięliśmy na siebie. Nie potrafimy zapomnieć tej, której dziś już tu nie ma.
Non riusciamo a dimenticare chi oggi non c'è più. Siamo anziani, sempre più indifesi e siamo vittime del peggiore dolore che esista: sopravvivere alla morte di una figlia.
Jesteśmy starzy, coraz bardziej bezbronni i jesteśmy ofiarami najgorszego bólu, jaki istnieje, przeżycia śmierci własnej córki.
È difficile da dirsi, ma nel momento in cui la disperazione sembra prendere il sopravvento, il Signore, in modi diversi, ci viene incontro, donandoci la grazia di amarci come sposi, sorreggendoci l'uno all'altro pur con fatica.
Trudno jest to powiedzieć, ale w tej chwili, gdy rozpacz zdaje się przeważać, Pan na różne sposoby wychodzi nam naprzeciw, udzielając nam łaski wzajemnej miłości jako małżonkowie, wzajemnego wspierania się choć z trudem.
Lui ci invita a tenere aperta la porta della nostra casa al più debole, al disperato, accogliendo chi bussa anche solo per un piatto di minestra.
To On zaprasza nas do pozostawienia otwartymi drzwi naszego domu przed kimś najsłabszym, zrozpaczonym, do przyjmowania tego, kto puka nawet tylko po talerz zupy.
Avere fatto della carità il nostro comandamento è per noi una forma di salvezza.
Uczynienie miłosierdzia naszym przykazaniem jest. Jest dla nas formą ocalenia.
Non ci vogliamo arrendere al
Nie chcemy się poddawać złu.
L'amore di Dio, infatti, è capace di rigenerare la vita perché prima di noi il suo figlio Gesù ha sperimentato il dolore umano per poterne sentire la giusta compassione.
Miłość Boga jest bowiem w stanie odrodzić życie, gdyż Jego Syn, Jezus, doświadczył przed nami ludzkiego bólu, aby móc odczuwać wobec Niego należne współczucie.
Signore Gesù,
Panie Jezu,
ci fa tanto male vederti percosso, deriso e spogliato, vittima innocente di una crudeltà disumana.
Ty sprawiasz, że widzimy, jak wiele zła Cię dotknęło. Zostałeś wyszydzony i ogołocony, jesteś niewinną ofiarą nieludzkiego okrucieństwa.
In questa notte di dolore ci rivolgiamo supplichevoli al Padre tuo per affidargli tutti coloro che hanno subito violenza e iniquità.
W tę noc bólu kierujemy błaganie do Twego Ojca, aby powierzyć Mu tych wszystkich, którzy cierpieli z powodu przemocy i niesprawiedliwości.
Preghiamo.
Módlmy się.
O Dio, nostra giustizia e redenzione, che ci hai donato il tuo unico Figlio, glorificandolo sul trono della croce, infondi nei nostri cuori la tua speranza per riconoscerti presente nei momenti bui della nostra vita.
Boże, nasza sprawiedliwość i nasze odkupienie, który dałeś nam swego jedynego Syna, wywyższając Go na tronie krzyża, wlej w nasze serca swoją nadzieję, abyśmy na nowo rozpoznali Ciebie w mrocznych chwilach naszego życia.
Consolaci in ogni afflizione e sostienici nelle prove, in attesa del tuo regno.
Pocieszaj nas w każdym smutku i podtrzymuj nas w chwilach prób, gdy oczekujemy Twego Królestwa.
Per Cristo nostro Signore.
Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen.
Terza stazione.
Stacja trzecia.
Gesù cade per la prima volta.
Pan Jezus upada po raz pierwszy. Błogosławimy Cię, Chryst, wielbimy Cię, Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Dal libro del profeta Isaia.
Z księgi proroka Izajasza.
Eppure egli si è caricato delle nostre sofferenze, si è addossato i nostri dolori e noi lo giudicavamo castigato, percosso da Dio e umiliato.
Lecz On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści, a myśmy Go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego.
Egli è stato trafitto per le nostre colpe, schiacciato per le nostre iniquità.
Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy.
Il castigo che ci dà salvezza si è abbattuto su di lui.
Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w Jego ranach jest nasze zdrowie.
Per le sue piaghe noi siamo stati guariti. Noi tutti eravamo sperduti come un gregge.
Wszyscyśmy pobłądzili jak owce, każdy z nas się obrócił ku własnej drodze, a Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich.
Ognuno di noi seguiva la sua strada. Il Signore fece ricadere su di lui l'iniquità di noi tutti.
Rozważanie przygotowane przez więźnia.
È stata la prima volta che sono caduto, ma quella caduta è stata per me la morte.
Był to mój pierwszy upadek, ale stał się on dla mnie śmiercią.
Ho tolto la vita ad una persona.
Odebrałem życie pewnej osobie.
È bastato un giorno per passare da una vita irreprensibile compiere un gesto nel quale è racchiusa la violazione di tutti i comandamenti.
Wystarczył jeden dzień, aby przejść z życia z nieskazitelnego do popełnienia czynu, który zawierał w sobie pogwałcenie wszystkich przykazań.
Mi sento la versione moderna del ladrone che a Cristo implora: ricordati di me.
Czuję się współczesną wersją łotra, który błaga Chrystusa. Wspomnij na mnie.
Più che pentito, lo immagino come uno che è consapevole di essere sulla strada errata.
Bardziej niż skruszonego, wyobrażam go sobie jako kogoś świadomego tego, że idzie błędną drogą.
Della mia infanzia ricordo l'ambiente freddo e ostile nel quale sono cresciuto.
Ze swego dzieciństwa pamiętam zimne i wrogie środowisko, w którym wzrastałem.
Bastava scovare una fragilità nell'altro per tradurla in una forma di divertimento.
Wystarczyło wyszukać jakąś słabość u kogoś, aby zamienić ją w rozrywkę.
Cercavo amici sinceri.
Szukałem szczerych przyjaciół, chciałem być akceptowany takim, jakim byłem, ale bez skutku.
Volevo essere accettato per com'ero, senza riuscirci. Soffrivo per la felicità degli altri.
Cierpiałem z powodu szczęścia innych, czułem, jakby rzucano mi kłody pod nogi.
Sentivo i bastoni tra le ruote. Mi chiedevano solo sacrifici e regole da rispettare.
Chciano ode mnie tylko poświęceń i przestrzegania różnych zasad.
Mi sono sentito un estraneo
Czułem się obco wśród innych i próbowałem za wszelką cenę powetować to sobie.
e ho cercato ad ogni costo una mia rivalsa. Non mi ero accorto che il male lentamente cresceva dentro me, finché una sera è scoccata la mia ora delle tenebre.
Nie pogodziłem się z tym, że zło powoli narastało we mnie. W końcu pewnego wieczoru wybiła moja godzina w ciemnościach.
In un attimo, come una valanga, mi si sono scatenate contro le memorie di tutte le ingiustizie subite in vita.
W jednej chwili, jak lawina, spadła na mnie pamięć o wszystkich niesprawiedliwościach, które spotkały mnie w życiu.
La rabbia ha assassinato la gentilezza.
Gniew zabił dobroć.
Ho commesso un male immensamente più grande di tutti quelli che avevo ricevuto.
Popełniłem zło niepomiernie większe od tego wszystkiego, czego doznałem.
In carcere poi l'ingiuria degli altri è diventata disprezzo verso me stesso.
Później w więzieniu obrażanie innych stało się znieważaniem wymierzanym w siebie samego.
Bastava poco per farla finita.
Niewiele trzeba było, aby to zakończyć.
Ero al limite.
Byłem u kresu.
Avevo condotto anche la mia famiglia nel burrone.
Doprowadziłem również swoją rodzinę na skraj przepaści.
Per causa mia hanno perso il loro cognome, l'onorabilità.
Z mego powodu stracili nazwisko, poważanie.
Sono divenuti soltanto la famiglia dell'assassino.
Stali się tylko rodziną zabójcy.